You gotta go and get angry at all of my honesty. You know I try, but I don't do too well with apologies. I hope I don't run out of time, cause someone call a referee. Cause I just need one more shot, have forgiveness. I know you know that I made those mistakes maybe once or twice. And by once or twice, I mean maybe a couple of hundred times. So let me, oh let me redeem or redeem on myself tonight. Cause I just need.
Witajcie. Ja jestem właśnie na lotnisku, ja lecę do Anglii. E, tak jak może widzieliście posta na, e, na Facebooku, którego umieściłem. Mm, dzisiaj wylatuję, mam o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści mam samolot. Nie wiem, jak to będzie słychać, bo nagrywam to GoPro, nie mam żadnego mikrofonu, tutaj jest strasznie słaby w tej kamerze mikrofon. Także nie wiem, jak to będzie wszystko wyglądało. E, zjadłem sobie przed chwilą bardzo pyszną pizzę, która jest tutaj, polecam bardzo. Jest godzina dopiero za piętnaście dziewiąta. Za chwilę muszę się zbierać, bo będę miał odprawę i... A jeszcze przede mną bardzo długa droga, bo muszę jeszcze lecieć do tej Anglii i z lotniska w Anglii muszę dojechać do domu, a to zajmie trochę czasu, przynajmniej dobre dwie godziny. Jestem już mega zmęczony, chociaż yy, dopiero jeszcze połowy nie mam za sobą. Dzisiaj od samego rana latam, wszystko załatwiałem i w ogóle. Trzeba było sobie wydrukować tą kartę pokładową, bo zrobić ostatnie zakupy. Dzisiaj już jestem mega zmęczony. Jak widać po mnie nawet yy, moja gadka się sama nie klei. Także na razie się z wami żegnam i widzimy się po mojej odprawie.
I know you know that I made those mistakes maybe once or twice. And by once or twice, I mean maybe a couple of hundred times. So let me, oh let me redeem or redeem on myself tonight. Cause I just need one more shot, second chances. Yeah, is it too late now to say sorry? Cause I'm missing more than just your body. Oh, Is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say sorry now? Is it too late now to say sorry? 'Cause I'm missing more than just your body. Oh, is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say sorry now? I'm not just trying to get you back on me. 'Cause I'm missing more than just your body. Body. Is it too late now to
No jest moje szczęście, będę musiał iść pewnie do ostatniego samolotu. A moja torba do najlepszych nie należy. Jest strasznie, podnosi zimno. Powiem wam, że mam podwinięte rękawy, w tym samym swetrze, ale nie jest tak źle. Jest tak w miarę. Tam jak, jak się wyszło, to bardziej, bardziej wiało, a teraz już jest git. Wydawały mi się zawsze większe te samoloty, teraz jakoś tak przychody to nie jest tak, taki wielki. Już mi ręka odpada. Ech. Chyba z tą torbą tak paraduję, o której ja tu byłem na lotnisku. Po siódmej. Od siódmej tak z tą torbą paraduję. Już mi po prostu ręka odpada. Ale już nareszcie będę siedział w samolocie dwie godzinki, dwie godziny i pięćdziesiąt minut chyba tam pisało, nie jestem pewien. Jak sprawdzałem na karcie pokładowej. To dwie godziny i pięćdziesiąt albo trzydzieści minut i będę już w Anglii. Pewnie teraz mnie w ogóle nie słyszycie, bo pizga konkretny wiatr i zagłusza mój głos.
I know that I let
Wszędzie kolejki na lotnisku, gdzie się nie pójdzie, wszędzie kolejki, nawet w toalecie.
Bring the strap around your waist, clip at the front and secure as the crew are now demonstrating. To inflate the life jacket, pull down sharply on the red toggle. There is a mouthpiece for further inflation or deflation.
W przypadku mało prawdopodobnego zdarzenia, jakim jest lądowanie na wodzie, należy wyjąć kamizelkę z opakowania i założyć ją przez głowę. Następnie należy dostosować pas kamizelki wokół bioder, połączyć końce pasa za pomocą klamry, a następnie wyregulować, pociągając za końcówkę pasa. Załoga zademonstruje Państwu prawidłowe
Crazy late, crazy late.
Już dojechałem. Jak zwykle uszy mam całe, znaczy całe. Mam y, zatkane. Po każdym locie tak mam. Nie wiem dlaczego. Zmiana ciśnienia i chyba dlatego. Ale już jestem na miejscu, wylądowałem. Teraz tylko dojechać do domu i spać. Ale się to pozmieniało. To lotnisko. Ja byłem już tu parę lat temu, ale jest nie do poznania. No, stoję przed lotniskiem, czekam, bo trochę się zagubiłem, ale z, zrobiłem, zadzwoniłem w jedno miejsce i, i już wszystko wiem, mam czekać tutaj. Jestem przed lotniskiem, zaraz po, po mnie podjadą. Będę ruszał już w drogę do domu. Dwie godziny i myślę, że będę w domu.